Zbliża się sztorm.
Kapitanie, piraci płyną na nas!
To nie są zwyczajni piraci, to on.
Przeklęci piraci. Martin Tajemniczy.
Japa lubi ciasne zakręty, ale nie lubi ciasnych ubrań.
Nie mogę się doczekać, ta wycieczka do Muzeum Morskiego będzie taka fajna!
Nie wiem, w jakim świecie żyjesz, ale w moim słów muzeum i fajny nie używa się w tym samym zdaniu.
Daj spokój, co może być fajniejszego od spotkania z morskim dziedzictwem?
Nudne.
Odkrycia wielkich odkrywców i oglądania eksponatów?
Nudniejsze i najnudniejsze.
Poznania historii piratów?
Piratów? Super! O, mają nawet pamiątki po niesławnym kapitanie Bludzie. Kiedy byłem mały, marzyłem, żeby zostać piratem.
Serio? A ja marzyłam, żeby uprawiać gimnastykę.
<laughs> Marzenie? <laughs> To jakiś koszmar.
Nie słuchaj go, Diano. Warto się dostać do naszego zespołu. I to nie tylko dla tych odjazdowych bluz. <laughs> Mamy też spodnie do kompletu.
Masz rację, Jenny. Spróbuję się dostać.
<laughs> Ty i gimnastyka! Przestań! Masz złoty medal w braku koordynacji.
Co ty? To patrz!
Zajmij się czymś bezpieczniejszym, jak klub Działkowicza. <laughs>
Proszę, by wszyscy trzymali się w grupie i uważnie mnie słuchali. To, czego się dowiecie, przyda wam się w referatach z historii.
Japa lubi czekoladowe monety.
A nie byłyby smaczniejsze, gdybyś je najpierw odwijał? Dobra, a teraz zapolujemy na prawdziwe pirackie pamiątki. Uczniom wstęp wzbroniony. Ha, jaki tam ze mnie uczeń. Ha.
Jakich pamiątek szukasz?
Tych, które należały do kapitana Bluda.
Kogo?
Kapitana Bluda, legendarnego pirata, który miał ponoć nadnaturalną moc, czyli że powinniśmy to przecież zbadać, nie?
Nie wiem, czy tak wolno.
Zegarek aktywowany. Wybrano przecinak.
Japa powinien zostać w autobusie.
21, 22, 23. Jednego mi chyba brakuje. Zdaje się, że wiem, który z moich uczniów się zapodział.
Hehe. To jest najfajniejsza wycieczka świata! O, może to noga prawdziwego pirata?
Piratów robili z drewna?
Lepiej, żeby Martina Tajemniczego nie było w tym pokoju. Wydawało mi się, że coś słyszałem.
O mało co.
O bardzo mało. O, Japa nie chce stracić pracy.
Lepiej spadajmy, zanim pan Hook wróci.
Nie wiem. Powtórzysz to po mnie. Biegniesz, teraz skaczesz, ramiona proste, o! I czysto lądujesz. Czaisz?
Biegnę, skaczę, ląduję. Czaję. A, nie czaję!
O!
Czy choć trochę mi wyszło?
Nie bardzo, ale przynajmniej nikt tego nie widział.
Ha, ha, ha!
A, Martin widział.
On wcale nie śmieje się z ciebie.
Następny. Ha! To chyba należy do ciebie. No co jest, koledzy? Który odważy się walczyć z potężnym Martinem?
Raczej z potężną gębą.
O, Jared, mistrz klasowy. Dobry przeciwnik.
A, Martin, klaun klasowy, kiepski przeciwnik.
Jej, ten twój Martin byłby niezłym gimnastykiem.
Aha! I kto jest teraz klaunem, Majtku? Ha, ha, ha!
On nie uprawia szermierki, przynajmniej nie uprawiał. Co z nim jest?
Cokolwiek z nim jest, to ja też tak chcę. Od tej gimnastyki poprawił mi się chyba apetyt. Nie chcesz tego jabłka?
Jest twoje.
Aha!
A Martin, dlaczego kradniesz jabłka? Dlaczego wkładasz paluszki do skarpety?
Pilnuj swojego języka, paniusiu, bo zaraz nakarmię nim kota. Proszę bardzo, częstuj się bogatym łupem kapitana.
Ty, ale odjazd! A ta biała, bufiasta koszula i poszarpane spodnie są oryginalne.
Ugh, jedyne, co jest oryginalne w tych ciuchach, to ich zapach.
Kocham styl lat 70. 1770.
Łaskawe słowa. Z drogi! Ahoj, Majtku!
Ha, łaskawe słowa? Z drogi! Kogo on chce oszukać tym kiepskim...
Ahoj, Martin! Płynę z tobą! <laughs>
Ha, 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 ha.
Ahoj, korsarzu, pan Hook chce cię zobaczyć. Chyba wie, że narozrabiałeś w muzeum. Ugh. I powiedz, co ta śmieszna papuszka z pracowni biologicznej robi na twoim ramieniu?
To moja papuga, sam ją oswoiłem.
To nie twoja papuga, a ty nie jesteś piratem. Co się z tobą dzieje? Przesadzasz z tym całym piractwem.
Cześć, Martin! Twoja staroświecka moda na piratów się przyjęła.
Kpisz sobie z kapitana?
Nie kapitanie, znaczy Martin. Czy powiedziałam coś nie tak?
Nie, to z Martinem jest coś poważnie nie tak. Zamierzam się dowiedzieć, co.
Pan tajemniczy, przyszedł pan w samą porę. Oglądałem właśnie bardzo ciekawy film z panem i kierowcą szkolnym w rolach głównych.
Nie mam czasu, dobry człowieku. Skarbu poszukuję bowiem.
Dlaczego udaje pan teraz pirata i dlaczego ma pan na ramieniu papuszkę z pracowni biologicznej?
Nie udaję wcale pirata, to jest moja papuga.
Proszę natychmiast oddać papuszkę oraz wszystkie przedmioty, które zabrał pan z Muzeum Morskiego. Wtedy obmyślę odpowiednią karę dla pana.
Nie waż się nawet tknąć medalionu kapitana Bluda!
Medalionu kapitana Bluda? Martin, czy ty na pewno dobrze się czujesz? Powinieneś się przejść do pielęgniarki. Co tutaj się stało? Niczego nie widzę!
O! Martin, co ty wyprawiasz? Nie zbliżaj się do mnie!
Duchy upadłych piratów, wzywam wasze moce!
Nie!
Nie wolno wchodzić do pokoju Martina bez pozwolenia.
Martin zachowuje się podejrzanie i tylko tak odkryjemy dlaczego. Ha!
Dobra, ale ty idź pierwsza.
Po co mu lina? I mapa. Martin robi się coraz dziwniejszy.
Może gdzieś wyjeżdża.
Ale to mapa żeglarska, a Martin nie żegluje. Zna się na tym? Na pewno gdzieś się wybiera.
Wypływamy, kiedy tylko zgarnę mapę!
O! Wiem, dokąd Martin się wybiera. Do pokoju.
Szybko, Japa! Chowaj się!
Japa jest za duży, żeby się schować.
Chcesz być gimnastyczką? Ucz się czysto lądować. Czysto, a nie brudno i śmierdząco!
Kto tu się kryje?
Japa się kryje.
Przede mną nikt się nie ukryje.
Mamy bardzo bystre oczy, nieprawdaż?
Dobrze się czujesz?
A, to ty, kamracie, czujesz się źle.
Tam uciekła dziewczyna. Gońmy ją.
Zapomnij o dziewczynie, mamy skarb do zdobycia, lecz wpierw musimy znaleźć łajbę.
Mamo, musisz mi pomóc!
Śmieszne, chciałam powiedzieć to samo.
Co się stało? Wyglądacie, jakby ktoś was napadł.
Bo zostaliśmy napadnięci przez piratów. Piracka wersja Martina i jego załoga bandytów z Japą na czele splądrowała centrum.
No nie, widziałam, że się dziwnie zachowuje. Dlatego tu przyszłam. Gdzie jest teraz?
Masz na myśli Martina czy jego alter ego, kapitana Bluda? Strasznie tu warczeli, ale zrozumiałam, że uciekają naszą łodzią.
Kapitan Blood? W Muzeum Morskim mają pamiątki po nim. Sprawdźmy, co Legendex mówi o kapitanie Bloodzie.
Kapitan Blood był XVII-wiecznym piratem dysponującym ponadnaturalną mocą. Przez całe życie poszukiwał rubinu o nazwie Czerwona Róża, kamienia, który mógł zmienić morze w gigantyczny czerwony ocean.
Te czerwone wody zasilane mocą zaginionego skarbu potrafiłyby wskrzesić jego zmarłych kamratów do pomocy w zdobyciu świata.
Trzeba powstrzymać Martina, zanim uda mu się dokończyć dzieło kapitana Blooda. Gdzie on jest?
Wiem, jak go znaleźć.
Wprowadzę współrzędne i wyślę cię przez portal.
Co z zegarkiem Martina?
Tak, wyrzucił go, kiedy tu był. Weź go, jeśli ci się przyda, i sprowadź Martina do mnie. Nikt nie będzie kpił z mamy.
Już tam idę.
Trzymajcie się, kamraci! Każdy pirat szukający czerwonej róży musi stawić czoło burzliwym wodom. Ostatnio prawie mi się udało połączyć medalion z rubinem, aby zbudzić duchy piratów. Już raz rubin zaginął. Nie pozwolimy, by to się powtórzyło. Arr!
Arr. Dokąd teraz, mój kapitanie?
Olbrzymia moc medalionu poprowadzi nas do miejsca, w którym spoczywa czerwona róża, gdzieś nad brzegiem podziemnej czarnej rzeki.
Łódź z centrum. O, przydałoby się zanurkować.
Piekło, niczego nie widać. Zdaj się na kapitana, kamracie.
Arr, skarb pewnie jest w kufrze. O. Stokrotne dzięki, kapitanie.
Z drogi, kamraci! Stańcie na czatach, a ja poszukam rubinu czerwonej róży. A, puść mnie, piracie, zanim spadnie na ciebie mój gniew!
Nie jestem piratem, a ty nie jesteś kapitanem. Jesteś Martin Tajemniczy, mój bardzo irytujący brat przyrodni. A! Zamierzam cię powstrzymać od zrobienia czegoś strasznego.
Dziewczyna ma powstrzymać Bluda?
Dziewczyna?
Diana! A teraz ta dziewczyna zrobi coś bardzo niedziewczyńskiego. A!
Arr, za coś takiego zadędasz na linie, mała! Kamracie Hook, podnieś ten rubin!
O, oby mnie nie wywalili ze szkoły za to, co zrobię! A! Japa, to ja, Diana. Martin cię zaczarował i to przeze mnie. Kazałam ci wejść do pokoju, pamiętasz? O, jak widzę, chyba nie.
Arr, zostawcie ją! Mam to, po co przyszliśmy!
Martin, nie!
Arr, duchy umarłych piratów, rozkazuję wam powstać i dołączyć do kapitana Bluda, który zamierza podbić świat! Arr, udało się! Wody robią się czerwone. Kiedy moja armia się zbierze, ziemia zmieni się w piracką planetę kapitana Bluda! <laughs>
Do mnie, do mnie!
A, coś mi mówi, że nie jesteście przyjaźnie nastawieni. Możemy o tym porozmawiać? Pomocy! Niech mi ktoś pomoże! Albo lepiej... O, nawet u zombie nie mam szans na gimnastyczkę. Dobra, nie chcecie gadać, a więc nie dajecie mi wyboru. A ja wybieram ucieczkę! Muszę zdobyć medalion, zanim ta czerwona zaraza się rozprzestrzeni. Strzeż się, kapitanie Bludzie, jestem tuż za tobą. A, znaczy niedługo będę.
Zegarek aktywowany. Wybrano Turbo Bungee.
Arr! Kto śmie zakradać się na pokład mojego okrętu? Arr! Niech idzie na spacer po desce!
Ona wolałaby raczej uciec.
Ha, ha, ha.
Zegarek aktywowany.
Arr, to jakaś czarownica! Pozbądź się jej!
Teraz albo nigdy! Jeśli to przeżyję, na pewno mnie przyjmą do zespołu gimnastyczek.
Arr, sam ją załatwię! Moja załoga to mięczaki, ale kapitan Blood nie zna litości!
Ta! Zauważyłam! Ha! Może teraz ty zaczniesz błagać o litość!
Moja lojalna piracka armia zombie na pewno nie pozwoli mi na to!
O, ta walka jest taka niesprawiedliwa!
Nie!
Ach. Diana? Co ty tutaj robisz?
To długa historia, a raczej piracka opowieść. Byłeś pod zaklęciem kapitana Bluda i zabrałeś naszego nauczyciela historii Japę w rejs.
Kapitana Bluda? O, to pewnie się stało, kiedy wziąłem medalion.
Co się tutaj dzieje i dlaczego boli mnie głowa?
A właśnie przedstawiałem panu mój referat z historii na temat hipnozy w czasach pirackich. Zahipnotyzowałem pana, a pan uderzył się w głowę i bardzo mi przykro.
Serio? Nie pamiętam żadnej hipnozy. Doskonała praca, panie tajemniczy. Dobrze, jest z nami kierowca. Może mnie pan odwieźć? W głowie mnie łupie, jakbym brał udział w pirackiej potyczce.
To nie do wiary, że łyknął twoją bajkę.
To nie do wiary, że zaczarowałem swojego nauczyciela. To było fajne.
Uwierz mi, to nie było fajne, podobnie jak zakucie mamy w kajdany i napad na centrum.
Ja zakułem mamę? No to było... Nie było fajne.
Tak jest. I dlatego musimy trzymać medalion z dala od ludzi.
Zgoda.
Proszę, lepiej trzymać medalion z dala od Martina.
Umieszczę go w sejfie w moim gabinecie, jak tylko Martin zdoła go posprzątać.
Chyba nie próbujesz się dostać do gimnastyczek. Czy ty, dziewczyno, wstydu nie masz? Twój ostatni skok znalazł się w szkolnej gazetce.
Słuchaj, skoro moje zdolności gimnastyczne wystarczyły, by ocalić świat, to do zespołu gimnastyczek dostanę się o tak!
Obym tylko nie słyszał trzasku łamanych kości.
Diano, jako twoja przyjaciółka i jako osoba, która bardzo łatwo mdleje, nie sądzę, byś była gotowa. Ten skok jest zbyt skomplikowany.
Zaufaj mi, dam radę!
O.
Dobra, czyli jednak nie dałam rady, ale lądowanie było czyste.
Było super! Powinna się założyć własną drużynę. <laughs> Działkowiczów! <laughs>
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Zigzapa Start International Polska. Reżyseria Elżbieta Kopocińska-Bednarek. Dialogi polskie Anna Niedźwiecka. Dźwięki montaż Janusz Tokarzewski. Kierownik produkcji Dorota Nyczek. Udział wzięli Martin Jacek Kopczyński, Diana Katarzyna Kwiatkowska, Japa Zbigniew Konopka, Mamma Elżbieta Jędrzejewska, Billy Cezary Kwieciński i inni.